Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Kolonijny Rolnik. Dzisiaj mamy kopanie ziemniaków. Większość tego pola wykopałem poza odcinkiem, bo to jest bardzo długa praca. Jak się jeździ pięć kilometrów na godzinę i by to zajęło po prostu cały odcinek. Też kawałek zbierałem, ale jednak wolę wam to zostawić na odcinek. I widzowie zapłaciłem, i widzowie yy, przyszły pieniądze za mleko. Miałem czternaście tysięcy ponad. I cztery tysiące zapłaciłem za nową część do osiemdziesiątki, bo no już odkryłem z tym moim znajomym mechanikiem, co tam jest, ale już wam nie będę mówił, bo to trochę takie skomplikowane, skomplikowane. I no, zamówiona część i nie wiem kiedy przyjdzie, ale no, mam nadzieję, że jak najszybciej, no bo no, uprawę trzeba widzowie zrobić. Ale i tak bym pewnie coś siał na wiosnę. Może pszenicę na wiosnę siać? Nie wiem w sumie. Ale widzowie też ta osiemdziesiątka będzie potrzebna do sprzedaży, bo no mam, mam pomysł, żeby szybko skrzynię biegów wsadzić. Tylko no, nie wiem też, bo gdyby to jeździła, szybka skrzynia biegów jest mi potrzebna. Bo ona po prostu mega wolno jeździ. dwadzieścia osiem to dosyć mało jak na taką osiemdziesiątkę. Więc to do sprzedaży przydałoby się trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. Więc pewnie będę wsadzał tam. Więc no. I jak widzicie, widzę, poza odcinkiem nic nie zrobiłem w tym polu, ani w tamtym, bo no po prostu nie mogłem. <laughs> Ale akurat siuntka o z tym to sobie idealnie radzi. Ale też muszę wam powiedzieć, że to jest ostatni rok, w którym są ziemniaki, bo no po prostu to jest długa praca i nie chcę już, i nie chcę po prostu tego robić. No to jest za długa praca. To, to jest małe pole, widzowie. Dosyć, ale no nie chcę, no po prostu. Gdyby było na tej serii chociaż dwie osoby, no to kurde. No to by było i tak już łatwiej, bo jedna by kopała, druga by zbierała. I no, tak by było, a tak jak jest jed-, jednym na serię, no to kurde, jest słabo.
Widzę, jak chcecie, to piszcie w komentarzu, czy chcecie kupić taką zgra-, oj, kopaczkę i, i zgrabiarkę. Oj, sorry, nie zgrabiarkę, tylko i sadzarkę. Te dwie maszyny będą na sprzedaż, bo no, niepotrzebne mi już są. Mogę wam nawet je sprzedać razem z ziemniakami. Z kilo ziemniaków wam wsadzę. Nie no, może nawet więcej. Dam wam gratisowo. <laughs> W gratisie widzowie wam mogę nawet ziemniaki dać do tej sadzarki. Jak chcecie. No ale pewnie nikt tego nie kupi, nie będzie chciał kupić takiego złomostwa. No to na złom wiozę. Dostanę tam parę złotych może. No i tak dostanę, bo no kurde no. Cena złomu jest mała. Nie wiem ile, ale wiem, że jest tanio. tanio. I no słabo ogólnie. Widzowie, ogólnie też piwnica jest tam przyszykowana już pod sypanie tych ziemniaków. Więc no będę sypał tam ziemniaki wszystkie. Dobra. O, od tej o widzowie jest sadzarka, jest kopaczka. Postawię je obok siebie. Gdyby klient się trafił, to będzie miał obie rzeczy obok siebie. A i widzowie, obornik mamy. Tylko nie pamiętam kiedy przywaliłem tutaj w tą, w tą stertę na oborniku. Patrzcie, jest tutaj takie jakby przywaliłem. Widzicie to? Ale tutaj nie ma. Tutaj w sumie nie miałbym jak. Ale czemu tutaj bym przywalił? Może rozrzutniki tak cofałem kiedyś? Nie wiem. Kurde, po ziemniakach trochę przejadę, ale to nic chyba. I, i widzowie, nie wiem czy wam to mówiłem, ale mam pewny pomysł na tą naszą osiemdziesiątkę kochaną. Bo chciałem kilka rzeczy w niej zrobić, takich lepszych, porządnych. Możecie widzowie obstawiać w komentarzach, co zamierzam do niej zrobić. Tylko no... Nie będę, nie przypnę serduszka do tego komentarza, które będzie miało odpowiednią, prawidłową odpowiedź. Po prostu będziecie wiedzieć.
Ale no, po prostu będę wam do każdego komentarza przypinał serduszko. A nie tylko do tego, który jest, ma prawidłową odpowiedź. Bo będziecie już wiedzieć, jak czytacie komentarze, to będziecie po prostu już wiedzieć, co zamierzam dorobić. A tym bardziej mówię do Agro Michała, który, z którym wcześniej gadałem. I mu mówiłem, jaki mam plan na osiemdziesiątkę. I go pytałem, czy to się opłaca, czy nie. I no, proszę cię, Michał, żebyś nie pisał w komentarzach. Akurat dzisiaj cię poproszę o to, żebyś nie pisał. Kurde, trzeba cofnąć chyba trochę. Na lewą mam, a powinno być na prawą. Albo najlepiej na tył jeszcze. I sobie nie wiem, czy tę sprzedaż wam będę nagrywał, bo sprzedaż to trochę taka nudna rzecz. I no ogólnie tak. Teraz widzę, będę kończył ten odcinek, bo nudna praca ogólnie i no, narka. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali i boli mnie głowa.